Cześć wszystkim! Dzisiaj zajmiemy się figurkami kompatybilnymi ze znaną wszystkim firmą klocków LEGO. Jest to ich chiński zamiennik. Figurki pochodzą z najnowszej części AVENGERS Endgame. Mam tutaj już złożone dwie figurki. Do każdej figurki dostajemy taką miniatureczkę. Nie chcę złapać ostrości, widzę. Jest to bardzo malutkie. Mała miniaturka oraz zapasowa dłoń i stojaczek, żeby można było ładnie figurkę postawić na, na półeczce razem z logo firmy, która produkuje ten zamiennik. Przejdźmy do składania reszty zestawu. Na koniec filmu będzie konkurs, w którym można wygrać cały ten zestawik figurek Endgame. Szczegóły na końcu filmiku. Przechodzimy do składania.
Tak jak widzieliście, przy składaniu nie jest to żadna trudna rzecz. Co mogę powiedzieć? Naprawdę są bardzo przyzwoicie wy- wykonane. Nie trafiła mi się żadna sztuka z jakąś luźną ręką lub nogą. Naprawdę produkt jest całkiem dobrej jakości. Oczywiście wszystko tutaj skupia się na cenie.
Cena na tą jakość wydaje mi się, że jest bardzo atrakcyjna. A teraz przechodząc do konkursu, tak jak mówiłem na początku, można wygrać cały ten zestaw dziewięciu figurek z Avengers Endgame. Wystarczy zasubskrybować kanał, dać łapkę w górę, udostępnić ten filmik oraz napisać komentarz, dlaczego to akurat do Ciebie te figurki powinny trafić. Najciekawszy komentarz wygrywa.